Piąta rano to moja codzienność. Kiedy ty śpisz, ja wychodzę na trening.
I thought I caught a glimpse of truth as it lay sleeping, vulnerable and still.
Kiedy wchodzę na lód, liczy się tylko tu i teraz.
All hail the lucky one. Cry for the lucky one. Who failed the lucky one?
To tu wyrażam siebie. Szczęście jest tak realne, że mogę je chwycić. Adrenalina miesza się z ciszą. Czuję chłodny wiatr na policzkach. Dźwięk krawędzi tnącej lód wypełnia moje myśli. Tu jestem szczęśliwa.
Future crashes in through moments uninvited, leading us away, leading us into a world of only.
Moje największe marzenie to udział w olimpiadzie jako trenerka. Wiem, że to się wydarzy. Mój cel to popularyzacja łyżwiarstwa w internecie.
It's come to this, it's come to this. It's come to this, it's come to this. It's come to this, it's come to this. Has it really come to this?
Nazywam się Marysia Kudła i jestem gotowa na więcej.